Witam Was, widzowie, w nowym odcinku z serii Masterplan Tycoon. Myślę, że to jest ten zapis. Myślę. Jak ten, to będziemy na tym zapisie lecieć, chociaż mi się nie wydaje, że to ten. To wrócę do wcześniejszego. Wyjdź do menu. Bierz okno zapisania, testem. No to teraz mamy jakąś kiełbasę zrobić. Jest gotowa do produkcji. Postaw kolejny budynek, ale nie zapomnij zrównoważyć produkcji innych zasobów. Sobie zbudujmy. Tutaj mamy hodowla świni, to mamy z farmy i studni. Tak możemy zrobić. Się tu będzie budować. Sorry za mój głos, bo mogę trochę przez nos gadać. No, znaczy no, mogę tak gadać, że no, bo mam zatkany nos trochę. To będę w stanie doprowadzić tu, czy nie? Niby będę w stanie. No bo woda jeszcze jest tutaj niżej, no to jestem w stanie i ziarno. Będziemy mieli świnie. Możemy sobie trochę magazyn przesunąć. Trochę sobie przesuńmy i zróbmy sobie... Nie, muszę mieć 6 cegieł. A produkują się cegły, to dobrze. A właśnie, mogę przyspieszyć przecież. Się robi tutaj te cegły, czy co? Zobaczę. Tutaj jest glina. Glina, cegła i jest tu cegły. To czemu to nie produkuje? Bo nie ma chleba. Czemu nie ma chleba? A bo chleb nie produkuje się. Jak to było tu? Tu było chleb, tu jest farma, młyn. Więc młyn sobie wybudujmy. To nie, to bym tu przesunął do góry jak na razie. Tutaj młyn wybudował w tym miejscu. Zaraz obok, myślę, że tu piekarnię. Bo tak się będzie dało. Nie, nie będzie się dało.
Zaś woda tutaj chyba nie pójdzie, czy pójdzie, nie pójdzie. Teraz by poszło, ale... No i tak dalej nie idzie. Dobra, teraz jest tu mąka i ziarno tu. Powinno iść chleb, chleb tu. Dobra, teraz musimy jedynie rzeźnika zrobić. Sobie powróćmy. Teraz już cegły powinny być produkowane. Tutaj deszcz mamy, to nie wiem, czy deszcz coś zmienia. O, idzie już cegła pierwsza. Tutaj będziemy mogli już zaraz rzeźnika zrobić. Coś brakuje? Nie, nic nie brakuje. Wszystko jest dobrze chyba. A nie, mamy tu chleb. Nie wiem wreszcie, co się stało, że chleb nie... <laughs> Że chleb nie szedł. Albo nie było wejścia podłączonego. Dobra, podłączę. Najwyżej to się usunie wszystko. Jak to się usuwało? Nie tu. I możemy postawić kolejny ten. Możemy budować. Tu jest, dobra. I woda tu była do tego. Nie. O, teraz będzie. No i powinno wszystko działać już. Więc chyba będziemy mogli już sobie rzeźnika zrobić. Bo gdzie?
Nie wiem, czy stąd by to dało się tak przeprowadzić tam. Nie, bo to wejdzie mi na obiekt. To nie wiem, czy to będzie się dało. Nie. O tak. Tak. Chyba nic nie jest za daleko i tak dalej, więc chyba będzie dobrze. O, teraz chlebu brakuje. Chleba. Jakby zrobić dwa te. Powinno chyba już starczyć chleba. Tutaj też można zrobić kolejne ten. Farmę mamy, farmę mamy. To młyn zrobić tu gdzieś. To coś, chyba że tak to zrobić. Tu ziarno. Tu studnia. Tutaj by się nie dało tutaj. Nie da się. Nie wiem, czy jakbyśmy tutaj by przechodziło. Tą studnię przesunąć trochę niżej. Zrobić tu i wodę. Coś wodę by się nie dało. A, bo woda nie ma chyba dostępu do wody, czy co? Dobra, no to najwyżej... Nie, musi mieć dostęp.
A nie wiem. Jakiś filar musimy zrobić, ale dalej nie wiem, czemu ta woda ten... Chyba że to dlatego, że mamy... O właśnie, 3 na 3 wyjścia wody. Musimy sobie poradzić z tymi trzema wyjściami. Kurde, dalej się tego nie dało. To nie wiem. Ech. Nie wiem, co chciałem powiedzieć, co chciałem dokończyć, ale... Bo tu wody nie ma właśnie. Teraz... Chyba że to usuniemy. Tutaj znowu dodamy wodę w tym miejscu. Teraz już połączyć. Nie wiem, jak to zrobić, szczerze. Ta woda... O, dobra, tak. Teraz tak. Jakiś filar musimy postawić. Nasza osada rośnie, niektóre ze szlaków już teraz wyglądają dość wymagająco. By ułatwić korzystanie z nich, nasi budownicy wymyślili coś nowego. Filar. Dzięki temu możesz zmienić trasę dróg, wybuduj ten obiekt i zastanów się nad sposobem optymalizacji połączeń komunikacyjnych już teraz. Dobra, mogę przyspieszyć, bo to... O, dobra. Jest chyba ten filar. Co, i mogę? Jest. Chyba wiem, o co chodzi. Że tak jakby jak mam, nie wiem, tu dajmy, a tu mam... O, dajmy, że tak jest. O, tak jest. Tutaj mam coś, a tutaj mam przyjść, to łączę po prostu to z tym i to z tym.
No i fajnie. Ech. No to będzie jednak montowane. Jedną połowę nagrania mi wywaliło. No. Ech. Dobra. Lecimy dalej. A mogę ten filar usunąć? Na razie mogę. Na początek przydadzą się jakieś stalowe sporniki. Hutnicy nie, to nie zwyczajni robotnicy i nie noszą inne ubrania. Albo ja coś źle czytam, albo to jest tak do bani przetłumaczone. Musimy zrobić dla nich ogrodniczki, by w ogóle przemyśleli naszą ofertę pracy. Na początek kaliko. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Mamy plantację bawełny, przędzalnia, hodowlaniec, warsztat filcu i fabryka futer. To chyba trzeba będzie to robić, ale zrobimy to w odcinku, no bo to przez to, że mi wywaliło nagrywanie i teraz no. Nie mam zielonego pojęcia, ile już nagrywam, a nie chcę, żeby to był odcinek długi. Pewnie i tak będzie krótki, ale to tak to nagram wam coś jeszcze dodatkowo może z tego. Więc dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. No, na razie.